List arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Drodzy archidiecezjanie, Święty Paweł mówi: radosnego dawcę miłuje Bóg. Pragnę w tym duchu podziękować za niezwykle szczodry odruch serca wyrażony w niesionej pomocy dla naszych sióstr i braci, tak bardzo doświadczonych przez wezbranie wód w południowo-zachodniej Polsce. Archidiecezja krakowska poprzez zbiórkę przy kościołach oraz wpłaty indywidualne zgromadziła w Caritas Archidiecezji kwotę około siedmiu milionów złotych oraz ogrom pomocy rzeczowej. Wsparcie dla poszkodowanych niesiemy bez ustanku od pierwszego dnia kataklizmu, między innymi w postaci przekazanej już wcześniej kwoty pół miliona złotych na pokrycie pierwszych potrzeb. Poprzez działania naszej Caritas, będąc w, całym w stałym kontakcie z biskupami oraz zarządzającymi Caritas obszarów poszkodowanych, pragniemy pomóc dotkniętym powodziom w niezbędnych remontach i wyposażeniu domów, aby wszyscy mogli jak najszybciej powrócić do spokojnego i bezpiecznego życia. Niech Bóg bogaty w miłosierdzie wynagrodzi waszą dobroć. Dzisiaj obchodzimy dwudziesty czwarty Dzień Papieski. Stypendyści Krakowskiej Wspólnoty Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia zapraszają wszystkich parafian do udziału w dzisiejszych obchodach Dnia Papieskiego. Przy naszym kościele od godziny ósmej do czternastej stypendyści zorganizowali barwne miasteczko rodzinne z wieloma radosnymi atrakcjami dla dzieci i dorosłych. Zbierają także do puszek datki na kształcenie młodzieży z uboższych rodzin. Zapraszamy do udziału. W liturgii Kościoła w tym tygodniu we wtorek wspomnienie świętej Teresy od Jezusa, Dziewicy i doktora Kościoła. W środę wspomnienie świętej Jadwigi Śląskiej, w czwartek wspomnienie świętego Ignacego Antiocheńskiego, biskupa i męczennika, w piątek święto świętego Łukasza Ewangelisty. Zapraszamy na nabożeństwa różańcowe, które odprawiamy codziennie o osiemnastej. Wszystkich chorych i samotnych zapraszamy na spotkanie Braterstwa Chorych. W najbliższy poniedziałek rozpocznie się ono mszą świętą w Dolnej Kaplicy o godzinie piętnastej. W czwartek o godzinie dziewiętnastej piętnaście spotkanie oazy w sali numer trzy. W naszym kościele przyjmujemy na wypominki roczne jednorazowe. Przy wyjściach z kościoła są wyłożone specjalne przygotowane kartki, na których prosimy wpisywać osoby zmarłe. Kartki można przynosić do zakrystii lub kancelarii. Dziękujemy za ofiary składane przy okazji wypominków. Spotkanie Rady Duszpasterskiej i Rady Ekonomicznej w piątek po wieczornej mszy świętej na plebanii. W minionym tygodniu zostały odnowione dzwony na wieży parafialnej. W zakrystii do nabycia gość niedzielny ekstra kwartalnik, tym razem poświęcony księdzu Jerzemu Popiełuszce. Prosimy teraz o świadectwo stypendystów, którzy opowiedzą na chwilę o swojej, dadzą swoje świadectwo.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Laura i jestem studentką drugiego roku etologii i psychologii zwierząt na Uniwersytecie Rolniczym tutaj w Krakowie, a od trzech lat jestem stypendystką Fundacji Dzieła Nowego Tysiąclecia. I czym ta fundacja jest? No, powstała ona w dwutysięcznym roku jako wyraz wdzięczności dla świętego Jana Pawła drugiego i zajmuje się ona wsparciem zdolnej młodzieży z małych miejscowości z całej Polski przez program stypendialny. Polega on na comiesięcznych stypendiach, formacji duchowej, rekolekcjach i obozach. Obecnie około dwóch tysięcy stypendystów korzysta ze wsparcia fundacji, która daje nam bardzo dobry start w dorosłe życie, a także rozwija nas duchowo. Dzięki fundacji mam możliwość spełnienia marzenia studiowania psychologii zwierząt tutaj właśnie w Krakowie. Jednak fundacja to nie tylko program stypendialny. Dla mnie to są ludzie, na których wiem, że zawsze mogę liczyć, i ludzie, którzy udowadniają, że Kościół jest wspólnotą młodych. Jednak to wszystko nie byłoby możliwe bez Państwa wsparcia, zarówno tego materialnego, jak i tego duchowego, wszystkich modlitw składanych w naszych intencjach, każdego dobrego słowa i uśmiechu. Dziś po mszach świętych będziemy prowadzić zbiórkę na stypendia dla, dla podopiecznych naszej fundacji. Prosimy o otwartość serc, aby każdy z nas dalej z odwagą i nadzieją mógł patrzeć w przyszłość. Każda złotówka wpłacona na konto fundacji jest wyrazem tego, że ktoś w nas wierzy. W imieniu wszystkich stypendystów pragnę podziękować za każde Państwa wsparcie. Na ręce księdza proboszcza składam też podziękowania dla Was za tak życzliwe przyjęcie nas tutaj w parafii. Wszystkich darczyńców nieustannie polecam w swoich modlitwach. Szczęść Boże!
Prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Stanisław Malec z ulicy Łokietka pięćdziesiąt siedem B, Zdzisław Matysik z ulicy Palacha dziewięć, Stanisława Dej z ulicy Stachiewicza czterdzieści siedem, Teresa Szewczyk-Karwin z ulicy Stachiewicza dwadzieścia pięć. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.